Dzień dobry, witajcie na kanale Pracowni Magdekor. Święta coraz bliżej, więc kolejna propozycja na dekorację do domu. Tym razem zawieszka znowu w vintage'owym stylu, znowu z motywem jelonka na bazie H D F od Kreatywnej Pracowni. Co posłuży mi, czego użyję do dekoracji tej oto bazy? Użyję tym razem farb akrylowych i tutaj wybrałam ciemny kolor zieleni oraz taką ładną złotą farbę. Tą zieleń można byłoby zastąpić gesso, albo raczej odwrotnie, to zielona farba zastąpiła gesso. Ona da bardzo ładne tło pod moje różnego rodzaju tutaj zabiegi w kolorze złota. Będę za chwilę przykładała taki olbrzymi stempel, właśnie odbijała przy użyciu złotej farby, a następnie przez szablon będę nakładała pastę strukturalną również w kolorze złota. Także popatrzcie, jak to robię. Oczywiście część z Was wie, że jestem uzależniona od takich i stempli, i foremek, i no bardzo, bardzo lubię, więc te stemple, które posiadam, są takich dużych rozmiarów. Są to markowe i dość drogie stemple, ale pamiętajcie, że dla chcącego nic trudnego, możecie to zupełnie zastąpić czymś innym, odbijając tutaj nawet folię bąbelkową, tworząc różnego rodzaju kropeczki. No naprawdę ogranicza Was tylko wyobraźnia. Możecie sobie w różny sposób tutaj różne rzeczy odbić na tej pracy, co da wielowarstwowe, takie przenikające się tło i da ciekawy efekt. W momencie, gdy schnie mi tło, biorę się za przygotowanie wycisków, którymi stworzę taką obramówkę do tej bazy. Oczywiście używam masy super lekkiej. Jest to naprawdę doskonała masa. Nie radzę nikomu eksperymentować z różnymi innymi.
Niektóre, tak jak Fimo, kruszą się po wyschnięciu, więc są naprawdę niefajne, a ta super lekka nie dość, że się fajnie wyciska, jest bardzo wydajna, to jeszcze da się nią później manewrować, wyginać i naprawdę jest trwała. Więc przygotowuję sobie wyciski, jak widzicie, takich półperełek, takich półkul, takiego sznureczka, łańcuszka i trochę drobniejszy wzór i montuję to na mojej bazie albo za pomocą kleju Magic, albo za pomocą Heavy Body żelu. W czasie, gdy schnie moja dekoracja, biorę się za stylizację tutaj elementów, które wcześniej przygotowałam. Część to są elementy wyciśnięte z masy superlekkiej, a część są to odlewy z żywicy w formach oczywiście silikonowych. Jak widzicie, ja tutaj mieszam różne kolory, nie ma to większego znaczenia. Tak naprawdę możecie tutaj wybrać dowolną kolorystykę do pracy i uzyskać ciekawe efekty poprzez różnego rodzaju techniki nakładania tych farb na siebie, przecierania, przecierania suchym pędzlem, rozbielania. Także tutaj trochę zabawy z tymi drobiazgami jest, a dopiero później one zostaną zamontowane na gotowej już wystylizowanej bazie.
Zanim przystąpię do dalszej stylizacji mojej bazy, chciałabym tutaj ten środek nieco zabezpieczyć. Nie jest to niezbędne, ale warto to uczynić, gdyż no, później będę malowała jeszcze farbą akrylową te wyciski i nie chciałabym, aby ten środek pracy taki, wiecie, mocno się zabrudził od tej farby, abym gdzieś tam niechcący nie chlapnęła, nie dotknęła, dlatego też właśnie sobie zabezpieczam lakierem, łatwiej mi będzie zetrzeć wszelkie ewentualne wpadki. Jest to też dobre przy późniejszym patynowaniu, po prostu łatwiej manewrować, łatwiej mieć taki większy poślizg na tej powierzchni. No i tutaj po prostu farbą akrylową pokrywam sobie moje wyciski, jak widzicie takim dość precyzyjnym, niedużym, płaskim pędzelkiem. I pamiętajcie o tym, że praca ma dwie strony, że fajnie, jeżeli praca jest również pomalowana od tyłu. Każdy zakamarek, każdą tą przestrzeń w tej bazie H D F pokrywam tą farbą. Nie lenię się, robię to od samego początku dokładnie, powoli, no, równomiernie rozprowadzając jakby farbę po tej bazie, dzięki czemu no, po prostu od razu uzyskuję właściwy efekt. Nie warto tam dwie, trzy warstwy tej farby kłaść, bo i tak zamierzam ją spatynować, ale warto to robić od samego początku dokładnie. Jak widzicie, ja też odwracam swoją pracę w trakcie malowania, sprawdzam, czy czasem taki glut farby nie wypłynął mi z drugiej strony. No to wszystko jest istotne i to wszystko świadczy o estetyce i, no, i takim ładnym wykonaniu, wykończeniu pracy projektu. Przechodzę teraz do mojej ulubionej czynności, czyli patynowania patyną olejną Stamperii. Uwielbiam ten produkt, jestem od niego uzależniona i dodaję go chyba już prawie do każdego projektu. I tutaj też taka uwaga, oczywiście orientuję się szybko, że nie zalakierowałam tej farby akrylowej, tych wycisków, które przygotowałam.
Warto to robić, chociaż niekoniecznie trzeba. Te osoby, które są początkujące, które nie znają produktu, warto, żeby sobie przelakierowały lakierem matowym tutaj powierzchnię właśnie tych wycisków, tam gdzie, gdzie nałożona została farba. Dlaczego? Dlatego, żeby patyna trochę się tak bardziej ślizgała po naszym przedmiocie, żeby łatwiej było ją manewrować, żeby łatwiej było ją po prostu rozprowadzać, bo czasami nie każdy ma tą umiejętność, czasami bardzo szybko postępujemy, no i wychodzą nam masy, jesteśmy niezadowoleni, a to jest właśnie wynik niewłaściwego postępowania z danym produktem. Zawsze patynuję takimi fragmentami, czyli nakładam tą patynę lekko taką rozrzedzoną, rozprowadzoną terpentyną, a następnie ścieram jej nadmiar mokrą, wilgotną chusteczką. I tutaj w zależności jak lubicie, jak lubicie ciemniejszą pracę, projekty, no to zostawiacie więcej tej patyny. Jeżeli lubicie takie lekko tylko przybrudzone, to oczywiście więcej tej patyny możecie usunąć. I jeszcze taka ciekawostka, jak kupujecie terpentynę do rozpuszczania tej właśnie patyny, to zwróćcie uwagę, w sklepach plastycznych jest terpentyna o zapachu pomarańczy. Jest ona znacznie droższa niż ta zwykła, ale tak do przełknięcia około czterdzieści złotych za buteleczkę. Za to bardzo ładnie pachnie pomarańczami rzeczywiście, no i łatwo, no przyjemniej się po prostu pracuje niż z taką tradycyjną, śmierdzącą terpentyną czy rozpuszczalnikiem. I tutaj jeszcze taka uwaga, tył też patynujemy oczywiście. Tutaj uważamy, żeby tych zabrudzeń było jak najmniej, tych takich dotknięć niepotrzebnych. Rozcieramy tą patynę na tych plecach naszej pracy. Ja zawsze o to dbam, nawet czasami każę moim kursantkom kolorować tył wycisku i tak w tym przypadku również jest i u mnie, że sobie muszę pokolorować, bo po prostu z drugiej strony przez te ażury te elementy mi się przeświecają, a ja po prostu tego nie lubię. Ja lubię, żeby to było tak naprawdę od A do Z estetycznie wykonane i tego Was uczę i o tym w kółko powtarzam i w kółko wspominam. Także popatrzcie teraz, jak już prace nad moim projektem dobiegają końca, jak jeszcze tutaj lekkie przecierki robię na elementach, jak je trochę podmalowuję, a następnie kleję na całą bazę.
To już naprawdę koniec mojej pracy. Jak widzicie, tutaj sięgam trochę po heavy body gel, trochę się posiłkuję klejem, bo chciałabym, klejem na gorąco, bo chciałabym, żeby mi się to wszystko super fajnie, ładnie trzymało na mojej pracy. Także dziękuję Wam za uwagę. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli podzielicie się bezpośrednim linkiem do filmu, tutaj bezpośrednio z kanału YouTube, em, lub zapiszecie sobie film na później. To również daje dla mnie znak, że było to coś dla Was wartościowego, co po prostu przygotowałam. Jak zawsze czekam na komentarze i mam nadzieję niedługo przygotować dla Was kolejny film. Do zobaczenia. Dziękuję.